Otylia Jędrzejczak niedawno zdobyła się na ogromną szczerość. W swojej książce opisała traumatyczne przeżycia, jakich doświadczyła przez wszystkie lata. Okazuje się, że śmierć brata to niejedyna tragedia, jaka spotkała byłą pływaczkę. W dodatku ze wszystkim Jędrzejczak musiała zmierzyć się sama, ponieważ jej partner nie potrafił zachować się odpowiednio. O wypadku, w którym Otylia Jędrzejczak straciła brata, mówiła cała Polska. Była to tym bardziej trudna sytuacja ze względu na to, że to właśnie Otylia wtedy prowadziła samochód. Jednak fakt, że sportsmenka w przeszłości poroniła, był nieznany dla większości fanów. Gwiazda przeżyła dużą traumę związaną z tą tragedią. Nie pomógł jej też ówczesny partner, którego zachowanie może wywołać szok. Otylia Jędrzejczak poroniła w przeszłości. Otylia Jędrzejczak długo próbowała sobie poradzić ze straszną traumą. Dopiero po latach była sportsmenka nauczyła się o tym mówić. Jak informuje serwis pomponik.pl, Otylia przyznała, że utrata dziecka może prowadzić do bardzo przykrych konsekwencji psychicznych. Swoje trudne przeżycie opisała w książce, którą niedawno wydała. Tam też opisała zachowanie ówczesnego partnera. Tak, wprawdzie powiedziałam mu, że nie musi mnie odwiedzać, ale ja na jego miejscu i tak bez wahania spakowałabym się i przyjechała, cytuję słowa sportsmenki pomponik.pl. Przeżycie poronienia ma ogromny wpływ na psychikę i może skończyć się depresją. Powrót do normalnego życia albo decyzja o kolejnej ciąży bywają naprawdę trudne. Boisz się i zastanawiasz, jak będzie tym razem. Otylia Jędrzejczak przyznała, że ta tragedia zostawiła w niej trwały ślad. Stan psychiczny sportsmenki uległ znacznemu pogorszeniu. Nie pomógł jej też fakt, że w trudnej sytuacji została opuszczona przez ówczesnego partnera. Jak informuje pomponik.pl, mężczyzna nie odwiedził jej nawet w szpitalu. Opuścił ją, a wcześniej również nie udzielił żadnego wsparcia. Pisaliśmy również o źródło na.